Pewnie słyszałeś powiedzenie „jesteś tym, co jesz”. Wraz z wiekiem to zdanie nabiera jeszcze większego znaczenia. Jelita, często nazywane drugim mózgiem, mają ogromny wpływ na naszą energię, odporność, a nawet samopoczucie. To, co codziennie kładziemy na talerzu, może działać jak lekarstwo albo stać się cichym źródłem stanu zapalnego. Z wiekiem nasz układ trawienny staje się bardziej wrażliwy. I nie chodzi tylko o dyskomfort po ciężkim posiłku. Mówimy o przewlekłych, cichych stanach zapalnych, które wpływają na stawy, pamięć i ogólne samopoczucie. Co ciekawe, wiele produktów, które do tego prowadzą, to codzienne elementy diety milionów ludzi w Polsce i Europie. Dobra wiadomość? Kilka świadomych zmian może znacznie poprawić stan jelit i sprawić, że jedzenie stanie się tarczą ochronną, a nie źródłem problemów. W tym materiale pokażemy Ci, które produkty powodują stany zapalne jelit i, co ważniejsze, czym je łatwo i smacznie zastąpić. Zostań z nami do końca, bo ostatni produkt może znajdować się w Twoim śniadaniu i jest dobrze ukrytym winowajcą. Pomyśl o kromce ciepłego tostu, miękkiej bułce albo kawałku ciasta do popołudniowej kawy. Produkty z białej mąki to stały element zachodniej kuchni od dziesięcioleci. Niestety, są również jednymi z głównych czynników wywołujących stany zapalne w jelitach. Podczas procesu rafinacji mąka traci większość błonnika, witamin i minerałów. Pozostaje niemal czysta skrobia, która w organizmie bardzo szybko zamienia się w cukier. To prowadzi do gwałtownych skoków glukozy we krwi, zaburza florę jelitową i sprzyja namnażaniu się szkodliwych bakterii. Regularne spożywanie takich produktów utrudnia wchłanianie składników odżywczych, zwiększa przepuszczalność jelit i może prowadzić do objawów takich jak wzdęcia, gazy czy nawet bóle stawów. Nie cierpią tylko jelita, cierpi cały organizm. Ale spokojnie, nie trzeba rezygnować z tradycji czy smaku. Dziś mamy dostęp do wielu zdrowych i smacznych zamienników. Prawdziwy chleb pełnoziarnisty, pieczywo na naturalnym zakwasie, mąka owsiana, z ciecierzycy, a nawet naleśniki z kaszy gryczanej lub z nasion chia. Spróbuj w tym tygodniu jednej takiej zmiany. Twoje jelita będą ci wdzięczne. A kolejny składnik listy jest jeszcze bardziej powszechny i często znajduje się na twojej patelni. Jakiego tłuszczu używasz do smażenia? Jeśli to olej sojowy, kukurydziany, rzepakowy lub słonecznikowy, czas przyjrzeć się im bliżej. Te oleje są mocno przetworzone i bogate w kwasy tłuszczowe omega-6, których nadmiar może prowadzić do przewlekłych stanów zapalnych. Problem nie leży w okazjonalnym użyciu, ale w codziennym smażeniu na tych olejach przez lata. Podczas produkcji są one chemicznie modyfikowane i trudniejsze do przetworzenia przez organizm. Skutek? Więcej stanów zapalnych w jelitach, większe ryzyko chorób serca i problemy z pamięcią. Do tego łatwo się utleniają w wysokiej temperaturze, uwalniając toksyczne związki drażniące błonę śluzową jelit i niszczące florę bakteryjną.
Objawy mogą pojawić się powoli: zmęczenie, wolniejsze trawienie, niewyjaśnione bóle. Są jednak lepsze alternatywy. Oliwa z oliwek z pierwszego tłoczenia to świetny sojusznik dla jelit. Do smażenia w wysokich temperaturach sprawdzi się masło klarowane, ghee lub olej kokosowy. Spróbuj przez tydzień ograniczyć rafinowane oleje roślinne. Wiele osób zauważa poprawę trawienia i więcej energii. A skoro mowa o ukrytych wrogach, czas na jednego z największych – cukier. Możesz powiedzieć, nie jem dużo słodyczy. Ale czy na pewno? Cukier czai się w miejscach, których się nie spodziewasz, w sosach sałatkowych, smakowych jogurtach, batonach śniadaniowych, sokach, pieczywie paczkowanym i produktach fit. I twoje jelita wyczuwają każdą łyżeczkę. Cukier karmi szkodliwe bakterie, zwiększa stan zapalny i zaburza równowagę mikrobioty. Efekty? Wzdęcia, gazy, problemy z trawieniem i nawet huśtawki nastroju, nerwowość czy lęk. Ale rozwiązanie jest proste. Zacznij czytać etykiety. Często wystarczy zamienić produkt przetworzony na prostą wersję domową. Zamiast soku jedz owoce w całości. Zamiast jogurtu smakowego, naturalny jogurt z owocami. A jeśli chcesz dosłodzić, wybierz miód, daktyle lub cynamon. To mała zmiana, która może przynieść wielką poprawę. A teraz przechodzimy do grupy produktów, które wydają się zdrowe, ale mogą szkodzić w starszym wieku. Wielu z nas dorastało w przekonaniu, że mleko to fundament zdrowia. Szklanka rano, plasterek sera na kanapce, jogurt na deser. Ale z wiekiem organizm się zmienia i mleko nie zawsze jest dobrze tolerowane. Szczególnie przemysłowe produkty mleczne, pełne dodatków, konserwantów i cukru, mogą drażnić jelita i nasilać stany zapalne. U wielu starszych osób pojawiają się wzdęcia, gazy, bóle stawów, bez świadomości, że przyczyną może być właśnie nabiał. Laktoza, naturalny cukier mleczny, jest coraz trudniejsza do strawienia z wiekiem. A kazeina, białko mleczne, może wywoływać reakcje zapalne u osób wrażliwych. Szczególnie problematyczne są produkty przetworzone, nienaturalne. Ale nie musisz rezygnować całkowicie. Wiele osób dobrze toleruje jogurt naturalny, kefir lub dojrzewające sery, takie jak parmezan. Liczy się jakość i umiar. Zrób eksperyment, zrezygnuj na 7-10 dni z przetworzonego nabiału i obserwuj, jak się czujesz. Często poprawia się trawienie, zwiększa energia i koncentracja. I teraz przechodzimy do najbardziej zaskakującego produktu. Czegoś, co uchodzi za lekkie i zdrowe, a może szkodzić każdego ranka. Chodzi o chleb tostowy z supermarketu.
Nawet te oznaczone jako pełnoziarniste, bio czy light często zawierają białą mąkę, oleje roślinne, cukier i konserwanty. To gotowa mieszanka zapalna, serwowana już przy śniadaniu. Dodatkowo zawierają często emulgatory, stabilizatory i barwniki, które zakłócają równowagę flory jelitowej, nawet jeśli wyglądają na zdrowe. Ale bez obaw, śniadanie nie musi być polem minowym. Zamiast chleba pakowanego możesz wybrać jajka z oliwą, domowy chleb na zakwasie, owsiankę z owocami i cynamonem lub banan z nasionami i orzechami. Nie chodzi o rezygnację, lecz o świadomy wybór. A skoro już omówiliśmy te produkty, podsumujmy wszystko na koniec. To może nie być koniec filmu, ale początek nowego podejścia do własnego zdrowia. I nie potrzeba rewolucji, wystarczą małe, codzienne zmiany. Widzieliśmy, jak biała mąka, przetworzone oleje, ukryty cukier, przemysłowe nabiały i chleb tostowy mogą szkodzić jelitom. Ale na każdy z tych produktów istnieje zdrowszy, bardziej naturalny zamiennik. Nawet drobna zmiana, jak zastąpienie oleju rzepakowego oliwą lub tydzień bez chleba tostowego, może przynieść efekty. Mniej wzdęć, więcej energii, jaśniejszy umysł. Traktuj swoje jelita jak ogród. To, czym je karmisz, jedzenie, ruch, sen i myśli wpływa na to, jak kwitną. Jeśli ten przekaz był dla Ciebie wartościowy, podziel się nim z kimś bliskim. I napisz w komentarzu, od czego zaczniesz. Dbając o swoje jelita, okazujesz szacunek samemu sobie. A zdrowe starzenie zaczyna się często od tego, co kładziesz na talerzu.